Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale InfinitiumBrothers. Dzisiaj zajmiemy się taką starą, bo starą, stworzoną w listopadzie 2003 roku gierką o nazwie Ósmy Cud Świata. Gra jest w zasadzie takim builderem cywilizacji. Wcielamy się tu w rolę wikingów. Właściwie naszym zadaniem jest wybudowanie chyba 8, nie wiem, bo nigdy tej gry do końca nie przeszedłem, cudów świata. Ciekawa historia, kiedyś, w ogóle nie pamiętam tego jakoś bardzo dobrze, ale kiedyś chyba jak byłem mały, to chyba w podstawówce jakoś nam to rozdawali. <laughs> Nie wiem, czy to było w podręcznikach. No ogólnie jakiś taki prezent był. A może to w płatkach było ta gra? Nie wiem, ale ogólnie bardzo fajna gra, jak na tamte czasy i jak na tamte standardy. Mamy tutaj różne tryby. Jest oczywiście tryb kampanii. Jak widać, ja mam odblokowane, no nie dokończyłem tej gry, tak? To są oczywiście cudy świata starożytnego, tak? Mamy latarnię morską z Faros, mamy wiszące ogrody Semiramidy, mamy kolosa z Rodos, mamy mauzoleum, mamy świątynię Artemidy. Z tego co pamiętam, to chyba jest posąg Zeusa i coś jeszcze. 4, 5, 6, no jeszcze jakieś jest. Piramidy chyba. Tak, piramida w Gizie. Więc jeszcze dwóch cudów nam brakuje. Zacznijmy grę może. Jak będziecie chcieli, możemy przejść późniejsze. Zaczniemy od najłatwiejszych, bo nie chcę mi się szczerze powiedziawszy ich karmić. <laughs> Więc tak. No i jak to wygląda? Latarnia morska z wyspy Faros. Cień i chaos zagrażają światu. Mroczna potęga rozprzestrzenia się przez całe lądy, zamieniając ludzi w bestie, a życie w śmierć. Ludzi zaczyna powoli ogarniać uczucie melancholii i beznadziejności. Gdzie przedtem panowało szczęście, teraz rządzą smutek i depresja. Wszystko, co pozostało z niegdyś olbrzymich i potężnych królestw, to tylko wspomnienia. To brzmi jak dzisiejsze czasy. Nadal aktualna. Tak więc Rada Narodów zebrała się, aby znaleźć rozwiązanie. Gdy ambasador dotarł do Rady z wiadomością o starożytnej legendzie, znaki przeszłości zostały objaśnione. Mroczna potęga może być postrzegana tylko przez ożywienie największych i najwspanialszych dzieł ludzkości. Ich tajemnicze moce są w stanie przepędzić wszelkie zło i dlatego Rada Narodów postanowiła wskrzesić wszystkie cuda starożytnego świata. Ale nawet ostatnie dwa wciąż istniejące cuda świata, piramidy z Gizy i latarnia morska z wyspy Faros leżącej u wybrzeża Aleksandrii, były zagrożone. Regularne trzęsienia ziemi wstrząsają latarnią, a dokonujące inwazji armie mrocznych wojowników i dzikich bestii zagrażają piramidom. Zjednoczone Narody powinny działać szybko. Podczas gdy linie frontu biegnące przy piramidach z Gizy są bronione przez Bizantyjczyków, Egipcjan i Saracenów, to do twoich wikingów z pomocą najpotężniejszych żyjących obecnie herosów będzie należało uratowanie latarni morskiej z Aleksandrii od zawalenia się.
No więc tak. Taki jest lore. Mamy tu oczywiście cele. Umocnij latarnię morską z wyspy Faros. Znajdź odpowiednie miejsce do zacumowania. No i tutaj historia jest 7 cudów świata i tutaj mamy oczywiście wszystkie cuda wypisane, tak? Tak jak na początku mówiłem, latarnia morska, wiszące ogrody, kolos z Rodos, mauzoleum, świątynia Artemidy, posąg Zeusa i piramidy z Gizy. Czy piramida? Piramidy? To chyba tylko piramida Cheopsa się w to wlicza. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Nie znam się na tyle. Wiem, że historycznie był jakiś, przynajmniej ten czas, w którym my gramy, to rzeczywiście jest ten czas, w którym te cuda świata istniały, choć to nie jest tak do końca pewne, czy na przykład ogrody Semiramidy istniały w rzeczywistości, bo nie znaleziono na nie, z tego co wiem, żadnych wykopalisk. Przy wejściu do zatoki natknęliśmy się na kilka statków należących do mieszkańców i kupców Aleksandrii. Okazało się, że oczekiwali nas i skierowali na odpowiednie do osiedlenia się miejsce. Wkrótce mogliśmy dowiedzieć się więcej o naszej misji. No tu możemy też przyspieszać czas, jak klikniemy sobie, nie wiem co to jest, kompas, nie wiem co to. Miejsce do zacumowania znalezione. W tej małej zatoczce znaleźliśmy idealne miejsce do zacumowania. Bujne, zielone łąki zapraszają nas do wzniesienia w tym miejscu naszych sadyb. Wyładuj towary i wznieś małą osadę. Tu nam się uaktualnił cel. Załóż małą osadę. I oczywiście w statkach mamy podstawowe itemki. W ogóle to są główni bohaterowie, oni są podświetleni na niebiesko. Mani jest synem Wiarniego i Cyry. Pozwolono mu uczestniczyć w ich przygodach po raz pierwszy. Upewnij się, że nic mu się nie stanie. Od momentu, gdy pojawiło się mroczne zagrożenie, niektóre dzieci przestały dorastać. Mani jest jednym z nich. To nie tylko jego mamy chronić. Najlepiej by było, jakby żaden z naszych tutaj podświetlonych bohaterów nie zginął, bo inaczej kampania jest przegrana. Co tu można zrobić? Można rozładować towary. I tutaj jest ziomeczek i możemy rozładować. Oj! Byliśmy w tym rejonie od niedawna, ale te trzęsienia ziemi były naprawdę potężne. Ta niegdyś wspaniała latarnia zawaliła się. Zniszczona latarnia nie wytrzymała więcej wibracji. Weź 100 nieobrobionych kamieni i 50 bloków marmuru do latarni na remont. Dobra. Dobra. Sporo ludzi mamy tutaj. Towarzystwo gromadziło. Kamieniarz, cywil. A właśnie, każda z tutaj z postaci ma swoją własną klasę. To znaczy klasę, to znaczy zawód. I oczywiście ten zawód możemy sobie tutaj zmieniać. Co ważne, drogowskazy i zwiadowca. Ten gość, któremu damy jako pracę zwiadowca, on się nie będzie gubił. A reszta naszych ludków, jak nie ma znaczków, to oni się po prostu gubią, nie wiedzą gdzie iść. Więc trzeba też na to patrzeć, żeby oni tu mieli jak najwięcej tych drogowskazów nastawiane. I przy okazji mamy krowy i owce. Krowy i owce przydatne są później na przykład do pozyskiwania mięsa, skóry czy wełny. I je zdobywamy po prostu tym zwiadowcom, to koniecznie musi być zwiadowca, przechodząc po prostu obok nich. Też mamy jakieś skrzynie, żywność. Ta żywność nam nie będzie aż tak bardzo konieczna, bo gramy na łatwym poziomie trudności. Nasi ludkowie tutaj nie odczuwają głodu, O! Znaleziono nowy przedmiot, umieść farmę. Zaraz pokażę, o co z tym chodzi. Ale nie mam żadnych kobiet. Ogólnie w tej grze kobiety są odpowiedzialne <laughs> za rodzenie dzieci. A więc trzeba po prostu zdobyć kobietę. No niestety nie jest to łatwe na tym pierwszym poziomie, ale niewątpliwie łatwiejsze niż w życiu prawdziwym. Umieść piekarnia 1. No to bierzemy, umieść piekarnia 1. Właśnie. W tych skrzyniach znajdujemy różne rzeczy. Piekarnię warto dać przy farmie, bo chleb robi się ze zboża, prawda? Tylko jeszcze nie mamy młyna, bo potrzebujemy mąki do pieczenia chleba. Oczywiście piekarzowi już możemy dać miejsce pracy, ale on zaraz będzie płakał, że nie może pracować. Studnia. Okej. Temu piekarzowi chyba będzie potrzebna studnia, więc możemy mu ją umiejscowić. Nie widzę farmera. Spróbujmy zmienić temu. O, tutaj są kobiety! O, i znaleźliśmy. Czyli jednak są. No i proszę bardzo. I teraz się możemy rozmnażać. Dobra, mamy pierwszego budowniczego. Dobra, to bierzemy tak. Pana cywila, zmieniamy mu zawód na zbieracza drewna, czyli po prostu na drwala. Przydzielamy obszar pracy prawym przyciskiem myszy. Tutaj zabieramy tego cywila, zamieniamy mu na zbieracza gliny. I gdzie tutaj glina? Glina to jest to taka kubka tutaj, co leży. Tego cywila weźmiemy i damy mu nieobrobiony kamień. I przydzielimy tutaj miejsce pracy. A zwiadowcom możemy sobie przejść, żeby zwiedzić sobie może trochę bardziej mapę. Już nie wiem, już nie pamiętam, dawno nie grałem w tą grę. O! Magazyn Saracenów. Saraceni musieli wybudować ten magazyn specjalnie do prac przy latarni, ale dlaczego chcą handlować z tymi konkretnymi towarami? Chyba rozsądniej będzie wziąć ich do dodatkowego... No czasami jest problem z tłumaczeniem. Wziąć je do dodatkowego magazynu i handlować tylko zbytecznymi towarami. Jeśli potrzeba, wybuduj dodatkowy magazyn i nie zapomnij stawiać drogowskazy wzdłuż szlaku handlowego. No czyli to, co mówiłem. To znaczy, że nasi ludzie po prostu potrzebują znaków do tego, żeby się nie zgubić. No tutaj oczywiście mamy kamień, tutaj jest nasza latarnia, którą musimy odbudować, bo zniszczyło ją trzęsienie ziemi. O! Nowe zawody, młyn i młynarz odblokowały nam się nowe budynki. Nowym budynkiem będzie młyn. Automatycznie już pan budowniczy powinien zostać przydzielony. On wszedł po pszenicę, położył ją, stuka młoteczkiem i tak się buduje. I on sobie będzie tak chodził po te zasoby. Tutaj potrzeba jest jednej pszenicy, dwóch nieobrobionych kamieni i dwóch drewien. Więc on sobie spokojnie, o ile będzie miał tutaj drogowskazy, prawda? To on sobie dojdzie do tego i sobie wszystko wybuduje. Możemy nawet mu dać jakiegoś pana do pomocy. Młynarza to już możemy tutaj przydzielić.
Więc dajmy, żebyśmy mieli dwóch budowniczych. I wybudujmy tutaj dom pierwszy. Uwaga! Jak działa tworzenie nowych osadników? Trzeba wziąć kobietę, panią Grunhildę, przepraszam. I trzeba tak. Kazać jej wyjść za mąż. Tu jest ożeń, ale <laughs> chodzi o wyjście za mąż. I ona teraz, o, ma takie serduszko, idzie, szuka najlepszego kandydata. O, pokłóciła się i już są małżeństwem. Takie to proste. I musimy przydzielić jej dom. Jak jest kobieta sama, bo kobietom możemy przydzielać domy. Im większy poziom domu, tym więcej rodzin jest w stanie pomieścić. Jeżeli kobieta zostanie przydzielona do domu, to tutaj jest taka niebieska flaga, a jeśli kobieta wyjdzie za mąż, to są takie obrączki, to znaczy, że mogą powstawać mini obywatele. Bierzemy sobie panią i każemy jej mieć, o, bo to jest tak, się każe mieć konkretną płeć, więc niech ma chłopca. Przychodzi do domu, musi przynieść żywność. Tu już widać, że biegnie pan tragarz, wzięła sobie za męża tragarza. O! Dochodzi do serduszek. I teraz uwaga, przylatuje bocian, rzuca dziecko. No. I mamy, proszę bardzo, tak się robi dzieci, moi drodzy. Przylatuje bocian i zrzuca. Kwatera główna. O. Czy to jest przydatne? Szczerze nie wiem. Chyba nie. Kwatera główna. Mamy dwie kwatery. Mamy taki... A ja lubię akurat ten stateczek. Mamy jeszcze taką drugą. To też wam mogę pokazać, jak ona wygląda. Ona wygląda tak. No taka wikingowa, no bo gramy wikingami. I osobiście bardziej się ten statek podoba. Mamy stateczek. Temu już tutaj kamień się skończył, więc musiałem mu przydzielić nowe miejsce pracy, ale tutaj widzę, że też się obija zamiast pracować. Warsztat garncarski. To przydaje się wybudować przy glinie. Warsztat kamieniarski przydaje się wybudować przy kamieniu, ale obawiam się, że tutaj tego kamienia jest jakoś tam wystarczająco, więc warsztat kamieniarski sobie położymy tutaj. Z tego co widzę, drogowskazy by się przydały. Gdzie jest nasz zwiadowca? Nie mam bladego pojęcia. No właśnie, więc jeżeli zgubimy naszego obywatela jakiegoś, to jest taka rybka, jak się tą rybkę kliknie, to się ma okno poddanych i można patrzeć po zawodzie i zawód zwiadowca. I raz mamy pana bezdomnego zwiadowcę i przydałoby się postawić drogowskaz. I cyk. Warsztat garncarski już mamy gotowy, a czy mamy garncarza? To jest pytanie zasadnicze. Jeżeli nie, to możemy też wybudować coś, co się nazywa szkoła.
Ogólnie, jeżeli mamy jakiś zawód typu nowe zawody, piwowar, tylko ten gość, tylko ten ludek może, tylko on zostać tym piwowarem, nikt inny. No chyba że mamy wybudowaną szkołę. To wtedy możemy wziąć takiego naszego pana cywila, posłać go do szkoły i kazać mu uczyć się na bycie właśnie tym piwowarem. Tego zbieracza gliny przydzielimy jako garncarza, ponieważ potrzebne nam będą cegły. Cegły oczywiście umożliwiają nam konstrukcję kolejnych budynków. No dobra, to jest początek. Mam nadzieję, że się podobało. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam i zostawcie subskrypcję i lajka. Elo.